Flaps, 30x.
Checked.
Decision altitude?
Set.
Speed, 60 knots.
Checked.
Na godzinie Biette, około 3 km od nas, znajduje się Flughafen Dresden, czyli lotnisko w Dreźnie. To lotnisko zostało otwarte w 1935 roku i od tego czasu pełni ważną rolę w regionie Saksonii. Ciekawostką jest, że w latach 50. i 60. XX wieku lotnisko było używane głównie do celów wojskowych, a dopiero później zaczęło obsługiwać loty cywilne. Obecnie jest to nowoczesny port lotniczy, który obsługuje zarówno loty krajowe, jak i międzynarodowe.